Dzień dobry, witam, tutaj Avalkiz, to jest Minecraft oczywiście. Zbieram sobie moje plony już któryś raz zresztą, mam już pełną właściwie, znaczy pełną może nie, ale mam już całkiem sporo tego towaru pozbieranego. Całkiem szybko to rośnie. Ponoć cukier lepiej rośnie na piasku niż na ziemi, niż na trawie, ale na razie to naprawdę nie jest aż taka duża różnica chyba, żeby to był problem. Tu widzę, że chyba nie zasadziłem, e, także sobie tu wykopiemy i zasadzimy tutaj, o, proszę bardzo. Nie, może, może już wszystkie buraczki pozbieram. Na razie nie, nie wiem nawet w sumie, co się robi z tych <laughs> buraczków, tak szczerze mówiąc. Do pieca się ich wsadzić nie da. Czy je się jakieś, jakoś z cukrem miesza, czy, czy nie? Nie, to z buraków jest cukier. Nie mam pojęcia, co się z nich robi. Nie da się ich nawet na nasiona przerobić. Nie. A, na barwnik. A da się je jeść? Pewnie też się da je jeść, ale nie wiem, co się z nimi robi, jak się... Nie, nie, nie wiem, szczerze mówiąc, po, po prostu nie wiem. Tam jeszcze gdzieś przypadkiem zasadziłem jakieś... O, tutaj rosną <laughs> buraki. Właśnie tak mi się coś wydawało, że tutaj trochę za dużo kliknąłem wcześniej i mi się tu buraczki zasadziły. No ale nieważne. Dzisiaj się zajmiemy budową enchantu i sobie coś trzeba zenchantować, bo ja mam trzydziesty pierwszy poziom i warto by było go zmarnować na głupoty, żeby mi się nie zmarnował, wiecie, no umierając czy coś, bo byłoby dość przykro. Także sobie coś zaraz z niego zrobimy. Pozbierałem sobie już cukru wcześniej tutaj, znaczy trz, trz, trzciny cukrowej, a zrobiłem sobie z niej już ładnie papier i zrobiłem sobie z papieru książki i z książek biblioteczki, bo to nudne jest i to tego nie było. Co, co, co chwilę to odrasta, no. Tak będę tu wchodzić w kółko, <laughs> kurczę, przez tydzień. Tutaj do kompostownika sobie wrzucimy, bo nie potrzebuję tylu nasionek raczej. Chociaż jakbym miał jakieś kurczaczki. Dobra, to sobie zostawię. Idziemy spać tak w ogóle. Naprawił się plugin, znaczy naprawił się plugin. Jeden z widzów bodajże naprawił plugin i już działa plugin i można normalnie iść spać. Proszę bardzo. Jest takie coś. Nie wiem, czy mówiłem, że chyba było już ostatnio, jak nagrywałem. Było już? Chyba było, nie wiem. Ale jest i, i nawet działa. Tylko jeszcze jedna osoba musi iść spać, a to jest ciężkie, powiem, chyba sześćdziesiąt procent jest ustawione, żeby sześćdziesiąt procent graczy musi iść spać, żeby się dzień zrobił. Ale mają to w, w, na zapleczu mają. Ej no, z. Trzy osoby śpią i z ilu z sześciu. No, widzicie, widzicie jak to jest. Nie, w dupie mają. Nie, już jest to ułatwione, że nie wszyscy muszą iść spać, bo to było niemożliwe po prostu. Zawsze ktoś gdzieś tam coś polował, gdzieś tam był, gdzieś, gdzieś nie miał łóżka czy coś. A teraz jest ułatwione i tak mają gdzieś. No to nie, kurde, trudno, to sp- No, wiecie, ten. Dobra, ja sobie tutaj wyrzucę to, co nie potrze-, to czego nie potrzebuję. Trochę tego, trochę tego, tego też, tego też i, i tego też, i chlebki sobie zostawię, bo chlebki się mogą przydać. Papieru mam trochę więcej, chciałem go sobie sprzedać tutaj w wiosce nieopodal, bo nie wiem, czy pamiętacie jeszcze, ale tam z tamtej strony jest wioska, widać dachy domów. Z tym, że jakby ja sobie ją już teraz zająłem, ale zanim ją zająłem, to została splądrowana przez kogoś i tam już nie ma w ogóle tych takich specjalnych obiektów. Wieśniacy jeszcze są? Dzień dobry. Panie sąsiedzie! Ale to jak gości, to nie, nie, nie o tej porze, to z rana pan przyjdzie, to, to będzie lepiej. No, w każdym razie splądrowana jest, nie ma tych budynków specjalnych, wieśniacy są, ale nie ma, nie mają profesji, także nie da się z nimi handlować, będę musiał tam podokładać te, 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 te rzeczy z powrotem. Tam potem dalej jest, tylko nie widać już stąd, taki mostek, jest droga krajowa numer jeden poprowadzona stąd mniej więcej tam do spawnu. W ogóle i jeszcze dalej, bo drugi, nie, nie tylko, że, że do mnie jest droga na serwerze, tylko w ogóle są drogi na serwerze, jest cała sieć dróg powoli budowana. Możliwe, że jak dadzą, jak, jak zrobią wersję jeden czternaście cztery Minecrafta, jeżeli ona naprawi płynność gry, która jest teraz, no taka nawet nie najgorsza w tej chwili, no ale sześć osób na serwerze, który właściwie jest wanilą i żeby takie T P S-y były, on czasem spadają poniżej dziesięciu i to jest dramat wtedy, wszystko trwa dwa razy dłużej, są jakieś cofki, zapis gry trwa bardzo długo i w ogóle. I to ponoć jest właśnie wersja jeden czternaście i to nie jest tylko nasz problem, tylko wszyscy mają z tym problem. Na zasadzie, nie wiem, Microsoft chce, żebyśmy wszyscy przeszli na Realms albo na Windows dziesięć, gdzie jest, są mikropłatności. <laughs> Nie wiem, taka moja teoria spiskowa mała jest. A to jest łódka na ognisku, nie pytajcie. E, także, no są, jest, płynność gry jest taka nie, nie bardzo, ponoć wieśniacy tam mają jakiś problem ze znalezieniem ścieżek i to tak jakoś serwer obciąża, nie mam pojęcia. W każdym razie, jeżeli coś z tym się zrobi, a i tak silnik mamy Spigot, więc powinien być płynniejszy od zwykłego ponoć, e, ale i tak, nie, próbowałem, wszy-, wszystkiego próbowałem, wywaliłem wszystkie pluginy, zmieniałem silnik trzy razy na Paper Spigot, na Spigot, na CraftBukkit, na y, ten waniliowy, nie ma różnicy właściwie. Lagi kurczę jak skurczybyk po prostu, no. Także ten, e, będzie, jak zrobią, to będzie serwer i możliwe, że wykorzystam mapę z tego serwera, bo są drogi poprowadzone i w ogóle. Także możliwe, żeby było, a jak nie będzie, to, to nie będzie. Nie, nie, także nie trzymajcie mnie za słowo czy coś, tak? Taka luźna moja koncepcja była, żeby zrobić serwer dla widzów, po prostu co z tego wyjdzie, to wyjdzie, jak nic nie wyjdzie, to nie wyjdzie, trudno się mówi. No, tutaj będzie taki daszek, tu jest moje taka, takie piecowisko, bo tutaj sobie piekłem trochę płytek, żeby sobie dokończyć tutaj schodki i to wszystko tutaj, także to już jest zrobione. Em, no i teraz sobie zrobimy enchant. Ja już mówiłem, że ja już mam biblioteczki gotowe. Mój stoliczek do enchantu gdzieś tutaj też był kiedyś, ja go tu gdzieś miałem. E, tu? Nie, tutaj. Tak, stoliczek jest. Mam ten trzydziesty pierwszy poziom, trzeba coś zrobić, nie?
Może, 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 może kilof drugi zrobić, kurczę. Może kilof zrobić, bo ten już jest taki, taki, nie taki. A i ma, jest na nim tylko fortunka, także mam dziesięć diamentów i trzeba by było coś z nimi zrobić fajnego. Tylko teraz tak, z czego zrobić ten domek na ten enchant? Można by wziąć sobie trochę tego i więcej tego i jakoś go wykończyć, albo zresztą zrobić go całkiem, całkiem go w kamieniu zrobić. Ewentualnie z takich półbloków zrobić jeszcze mu jakiś daszek czy coś i w ogóle. A jeszcze jakieś schodki sobie wezmę. Mam tylko dwa schodki, wow. No dobra, po jakoś coś, coś z tym zrobimy. Tylko teraz tak, jakby to było można fajnie zrobić. Można by było to zrobić jakoś tutaj pod spodem. Na przykład, nie wiem, z wejściem, z wejściem jakoś tędy. Kurde, dobra, zrobimy tak. Tutaj będzie moje wejście do mojego enchantu, bo... O, i po łopacie. Bo to jest pomieszczenie, które nie musi mieć okien. Właściwie nie ma za bardzo jak tam zrobić okien, bo ściany muszą być zrobione z biblioteczek. Więc y, może być równie dobrze pod ziemią troszeczkę. Jeszcze sobie jakieś pochodnie może wezmę. I weźmiemy sobie nową łopatę. A to chyba trzeba zrobić, bo chyba nie mam łopaty żadnej. A, przepraszam, mam. Dobre, to mam łopaty. Mam łopaty. Zaraz zrobimy tutaj ładną dziurwę na enchant. Proszę bardzo. Tutaj trzeba będzie jeszcze wykopać to i zamienić to na kobla ładnie. Mamy jakiegoś kobla w ogóle? No nie bardzo. Żeby po kobla trzeba było biegać. Kurczę, dobrze, przynajmniej do kopalni nie muszę, bo to chyba coś w skrzynce będzie. No jest. Ale tak szału nie ma. Ja wszystko przetopiłem na te płas-, na, na te płaskie, na, te gład-, na ten gładki kamień. I ten tam polerowany, czy, czy jakiś tam kamień. Także normalnie nie mam kobla. Kto to widział? I dobra, i tu będzie ładnie wejście na środku akurat. Tu sobie gdzieś dotąd zrobimy takie coś. Tutaj sobie tak zrobimy, żeby to nie było takie strome tutaj, ta krawędź. Takie coś. Może tu jeszcze troszeczkę. No jakoś tak zrobimy, tu można aż dotąd nawet skroić trochę tego terenu. Tutaj jakoś tak. Tutaj jakoś tak. I elegancko. I lewitująca pochodnia. O, właśnie. Są takie lagsy czasami i właśnie skutkują <laughs> tak, jak widzicie teraz w lewym dolnym rogu. Bo są lekkie cofki, ktoś sobie gdzieś skacze nad czymś, co jest cofka i nagle myk znowu jest nad e, tym, nad, nad przepaścią. Także jest to, no właśnie, <laughs> jest to fenomenalne po prostu te lagsy. No ale tak jak mówię, to jest kwestia ponoć tej wersji właśnie Minecrafta, że ona taka jest. Taka jest nie bardzo, no i tu będzie moje piękne wejście. Znaczy może nie wygląda pięknie. I nie, no nie będzie wyglądało pięknie, umówmy się, no to kobel, kobel jest po prostu. Ale będziemy tu mieli enchant, kurczę, schowany i to jest najważniejsze, to ma działać, a nie wyglądać. Czy wygląda... No, pa, pa, o, pa. Czy wyglądać też by mogło? Ale nie musi, no oj tam.
Tu jeszcze trochę bardziej w głąb trzeba było. I tu jeszcze to by trzeba było skoroić. Bo tutaj będą biblioteczki. Chyba żeby trochę niżej jeszcze zejść, to ja sobie tu sufit będę mógł zrobić. Tak, tak, tak zrobimy. Tutaj będzie jeszcze schodek. Jeden tam wystarczy. Może taki z tego. Tutaj będziemy mieli w środku przynajmniej zamiast kobla to będziemy mieli cegiełki takie o. Takie o, proszę bardzo. Tutaj takie, takie o, o, proszę bardzo. Tu będą drzwi jeszcze. I kopiemy, kopiemy tutaj to jeszcze. Fajnie by było mieć jakiś, fajnie by było mieć jakiś szybszy kilof już. Fa-, fajnie by, fajnie by był taki kilof, powiem wam, naprawdę fajnie, fajnie by był. Dobre, tutaj sobie zrobimy teraz to. Bardzo proszę. I tutaj już sobie zaczynamy układać biblioteczki. Tutaj dwie takie, tutaj jeszcze to trzeba wykopać, wyf-, wyfedrować. To też trzeba wyfedrować, wykopać oczywiście. Cyk, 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 cyk. O, i się skończyło. No to tym wykopię trochę resztę tutaj, trudno, aż tak tego dużo już nie zostało. To już łopatą. I będziemy mieli piękne miejsce z enchantem, tylko tutaj by musiała być chyba ścieżka kontynuowana albo co na górze, bo ja tu będę miał sufit, to żeby tam to nie wyglądało zbyt dziwnie. Dobra, tutaj jeszcze to i tutaj jeszcze to z ko-, z kopania kamienia i tu jeszcze może ewentualnie to. I teraz tak, tutaj jeszcze dwie biblioteczki. Który to mamy poziomy w tej chwili? Tego już chyba nie mogę. Pokaż mi tylko poziom, który. Dwunasty, to jeszcze więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Który poziom teraz jest? Dwudziesty czwarty? No to już prawie. Pyk, pyk, pyk. To tu już będzie trzydziesty raczej w tej chwili. Tak jest, jest trzydziesty. Bardzo ładnie. Co my tu w ogóle mamy? Efficiency cztery. No to jest fajna rzecz na łopatę, tylko oczywiście nie taką w pół rozwaloną i na pewno nie na żelazną, także tego to nie będziemy robić. Spokojnie. Może sobie to taki design jakiś zrobimy, kurczę, czekajcie. Można by tu jakiś crafting w ogóle zapodać gdzieś. I w ogóle to by tu można jeszcze było zapodać gdzieś jakąś skrzynkę czy coś. To ewentualnie tu by mogła być. Tu skrzynka, tutaj crafting. Zrób, tu, o, ta, ta, tak, tak zrobimy. Tak zrobimy tutaj, tak zrobimy. E, chyba, żeby tu można by było zrobić takie coś. O, tak, tak będzie. Zobaczycie, jak będzie ładnie będzie. Tylko daj mi tu jeszcze teraz crafting z powrotem, bo ja bym tutaj crafting postawił. No gdzieś, gdzieś powiedzmy tu. I zrobimy sobie zrobimy sobie trochę więcej tego i trochę więcej tego. Tyle wystarczy. A nie, więcej, jeszcze, jeszcze więcej, bo ja tam chciałem, jeszcze tam chciałem, jeszcze zobaczycie, co ja chciałem. Dobra, tyle wystarczy. Chyba. Pewnie nie. Zobaczymy. Chyba wystarczy. Tutaj teraz tak. I tu może tak? Nie. E, tu zrobimy Tak zrobimy. O, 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 tak, tak będzie, tak będzie. Bardzo ładnie będzie. A tu jeszcze pół blok bym postawił. Najchętniej. Pewnie mam takie w skrzynce, ale sobie zrobię nowe, trudno. Cyk. No i tu sobie schodzimy w dół. Tutaj jeszcze też możemy wykopać to i zrobić takie coś. Cyk, cyk. I tu mi zabraknie jednego schodka, niestety. Wiedziałem, że tak będzie, ja wiedziałem, że tak będzie. Dobra, tutaj cyk. I lecimy. Tak, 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 tak. Tutaj trzeba to jeszcze niestety skopać, bo widać krawędź. A niech będzie taka z cegiełki, to też widać. Tak, siekierą kop. Tak, sie-, kop dirta siekierą, bardzo ładnie. E, I teraz tutaj na górze może jakieś drewienko tutaj zrobić, jakiś akcent drewniany. Kurde, no, zrobimy drewniany. Zrobimy drewniany z tego. Mm. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk, cyk. Chyba że tu zrobić... Tak, tutaj trzeba zrobić schodki na przykład. Albo półbloki, żeby mógł sobie skrzynkę otwierać, bo tu będzie skrzynka i skrzynka fajnie by było, jakby się dało otworzyć, nie? Także zrobimy sobie takie coś. Takie coś. Tutaj za tym oczywiście nie dirt, tylko coś normalnego, na przykład to. Tutaj tak samo. Tutaj też. Cyk, cyk, cyk. Za craftingiem też, mimo tego, że tam nie widać, ale niech będzie porządnie zrobione. Bardzo, bardzo proszę, proszę bardzo. I tu na górze te półbloki, to tu może jeszcze dowalimy tym. Cyk, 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 cyk. I sufit zrobimy sobie może z tego po prostu. Z tego zrobimy taki sam sufit, jak jest droga na górze. Chociaż teraz jest taki miszmasz trochę, teraz to drewno tutaj nie pasuje za bardzo. Jakby to było z drewna, może ten sufit to by wyglądało lepiej. No chyba tak. Chyba tak zrobimy. Dobra, remont. O, uwielbiacie te remonty, nie? Znaczy ja też. Zrobię jedną rzecz, potem burzę i, i, i robię jeszcze raz. Szczególnie, że w sumie kogo obchodzi, jak to wygląda tak naprawdę. Dobra, dawaj mi tu jeszcze trochę półbloków, bo się przyda więcej. Więcej niż to. Jeszcze więcej. Cyk i, i, i więcej. Dobrze, trzydzieści osiem może wystarczy tutaj. Ra-, raczej tak. Cyk, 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 cyk. Mógłbym jeszcze w sumie zrobić tutaj... Wiecie, co ja bym tu mógł zrobić? Bo ja wiem, co ja bym tu mógł zrobić, ale nie wiem, czy wy wiecie, co ja bym tu mógł zrobić. Ja bym tu mógł zrobić takie <laughs> coś, co remont. Najlepiej. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale schodki, wiecie, odwrócone takie. Cyk, ups. Ktoś, ktoś jeszcze pamięta czasy, jak się nie dało tak schodków stawiać w ten sposób obróconych? Kurczę. Kiedyś to był Minecraft, nie to co teraz. Wszystko można, schodki obracać, kto to widział? Dobra, cyk, oj, cyk, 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 cyk. No i jak to teraz wygląda, ta jaskinia tutaj?
Myślę, że nie najgorzej. Tu jeszcze jakieś oświetlenie by się przydało, bo ja tu mam chyba na full. Dokładnie, tak to wygląda tutaj tak naprawdę. Oświetlenie. To można by do Netheru pójść. Powiem wam, można by pójść do Netheru po glowstone jakiś i tutaj sobie go gdzieś wmontować. Póki co natomiast myślę, że już mogę zrobić sobie skrzynki. A zrobię z tego, co tam na bogato, kurczę, dawaj. siedemnaście, proszę bardzo. Skrzyneczka podwójna, pewnie też mam jakieś skrzynki zapasowe. I tu będziemy sobie trzymać lapis czy coś. I jeszcze drzwi zrobię. Drzwi też zrobię z tego. Bo czemu nie? Drzwi te też gdzieś pewnie <laughs> mam, ale dobra. No i mamy piękny, po, po, piękne pomieszczenie z enchantem. Idę po lapis i zrobimy sobie jakiś kill-off nowy. I zaraz zobaczymy, co mi się urodzi z tego. Szybciej jakoś chyba teraz trawa odrasta, albo mi się wydaje. Albo ja tutaj tak dużo czasu spędziłem. No i mamy piękny kącik z enchantem, z tym, że tu jeszcze na górze można by było zrobić kawałek tej ścieżki czy coś. Udawać, że tutaj gdzieś dalej ona ma iść, chociaż nie mam pojęcia po co, do tamtej lewitującej wyspy, nie, nie, nie wiem. Dawaj mi tu jeszcze dirta. Cyk. Czemu w ogóle muzyki nie ma? Kiedy ja ją wyłączyłem? E, dawaj! Graj, śpiewaj, śpiewaj, graj i w ogóle wszystko. Plony już by można znowu powoli zbierać, ale na razie mi to nie jest potrzebne. Trzcina rośnie całkiem żwawo. Chociaż na razie są chyba dwa, dwa klocki tylko. Czekamy do trzech, żeby zbierać, żeby było szybciej. Szczególnie, że teraz już nie potrzebuję robić książek, bo już enchant mam zrobiony. To tu sobie wyrzucimy. To tutaj sobie wyrzucimy materiały budowlane, wszystkie, dawaj, tu wyrzucimy wszystkie, bo nic tu już nie potrzebuję chwilowo. Yy, déjà vu tutaj i teraz tak, dawaj mnie tutaj, robimy, dawaj diaksy. Robimy sobie piękny kill-off. Wezmę też lapis. Robimy piękny kill-off, proszę bardzo. Piękny nowy diamentowy kill-off. Jeszcze sobie wezmę więcej lapisu, może tam, a cały stack wezmę. I zobaczymy, co mi z tego wyskoczy w ogóle. Ewentualnie jeszcze, powiem wam, zrobiłbym łopatę. Łopatę bym zrobił. Miecza ewentualnie. Był dwudziesty. Dobra, to by, pozbieramy sobie potem jakiegoś expa. Zrobimy jeszcze łopatę może. Chociaż łopatę też poczekam na trzydziesty poziom, żeby już mieć pewność, że będzie najlepsza łopata, jaką mógłbym sobie zrobić w ogóle. Kurczę. Idę do dziury i zrobimy zaraz jakiś fajny kill-off. Znaczy tak mam nadzieję przynajmniej. Pyk, pyk. Efficiency cztery. No dobra, zobaczymy. I cyk. Efficiency cztery, Fortune trzy. No. No jest to na pewno lepszy kill-off niż ten z Fortuną drugą.
Także fajnie, że fortunka wpadła trzecia. Chociaż akurat teraz, szczerze mówiąc, miałem bardziej ochotę na taki szybki i niezniszczalny kilof. Unbreaking by mógł jeszcze być, że jakiś mending czy coś, ale to mending to raczej książkę czy coś. <laughs> A już wiedzą, że jak ja robię achievementy takie, to znaczy, że nie robię dróg czy coś, tylko po prostu coś, coś raczej na, na YouTube'a jest. No to po pozdrawiam Hudsona, kurczę. Zaraz będzie ciemno. To by był chyba dobry moment, żeby kończyć ten jakże krótki odcinek. E, bo nie mam za bardzo pomysłu teraz, co zacząć, żeby to jeszcze się zmieściło w tym odcinku, a nie chcę robić cięć już mi się dzisiaj, także to by było chyba wszystko. E, tu jeszcze to wrzucimy, to wrzucimy, to wrzucimy, tu jeszcze jakiś węgielek sobie posprzątamy. I to by było wszystko i dzięki za oglądanie i na razie. Może w następnym odcinku sobie zrobimy portal do Netheru i sobie pójdziemy po glowstone. Ja chcę po prostu jednego klocka potrzebuję glowstone'a, także sobie zrobimy wyprawę do Netheru. Sobie gdzieś tutaj portal zmontuję i, i będzie wyprawa do Netheru, jak z dawnych dobrych czasów, kurde, w Minecrafcie. Do widzenia!